Dwór w Woli Pękoszewskiej został wybudowany w pierwszej połowie XIX w. Z fundacji Franciszka Górskiego, ówczesnego właściciela majątku. Pozostał on w rękach rodziny Górskich aż do II wojny światowej. Za czasów zarządu Górskich majątek był miejscem spotkań ówczesnych elit. Andrzej Górski ożenił się z hrabiną Różą Belina Brzozowską, 1911–1977. Wychowali troje dzieci: Gabriela, Maria i Hubert. W 1944 roku nastąpiła zmiana, majątek Wola Pękoszewska został przejęty przez Skarb Państwa, a w kwietniu 1945 roku rozparcelowany. W 1953 roku w Woli Pękoszewskiej utworzona została rolnicza spółdzielnia produkcyjna Przełom, która przejęła od PGR-u Babsk całą resztówkę z budynkami gospodarczymi i gorzelnią. Obiekt jest teraz opuszczony i wpisany na listę zabytków. Jeśli uda mi się tam wejść przez jedyną drogę, czyli piwnicę, odcinek na pewno pojawi się na kanale.